Siema Gola, tak Hublotix Komandos, właśnie mamy informację odnośnie tego przywitania. W sensie, no, Kudwewix mi mówił, że no, em, że to przywitanie, no, że to brzmi, jakbym po prostu się wywyższał, jakby, no. Ale oj, to jest Harry Potter i Książę Półkrwi na P S P. E, z Happyczyka, Happyczyk to zajebista strona. A jest Quidditch, no. Na P S P, no, Książę Półkrwi to, czy, to akurat nie jest jakaś dobra gra, ale na inne, na inne części, no jest najlepsza po prostu. Ale dobra, po prostu chodziło mi o to, że no, że, że, że no po prostu to nie o to mi chodziło, że, że, że to przywitanie jest, że, poni- że obrażam swoich widzów czy coś. Po prostu no e, po prostu, po prostu się jest, kojarzy się z Harrym Potterem, jest, jest związany z Harrym Potterem i jeszcze w dodatku, no, no jakiś gość tam za granicą miał, nie wiem, podobne przywitanie, postanowiłem, że miał podobne i, i tak, no poza tym ten świat stworzony przez J K Rowling to nie istnieje, on jest wymyślony, no. I czarodziejów nie ma, no, znaczy są jacyś tam magicy, którzy oszukują, to nie jest prawdziwa magia. Magia nie istnieje. Więc no co to zmienić, że tak... Nie wiem o co, nie wiem o co jeszcze chodzi Kudwewiksowi. E, nie wiem. Nie, tak powiedział mi Kudwewix, że no... E, że, albo dobra, wygrałem mecz. Ale mu, e, powiedział mi, że po prostu... Że tak obrażam swoich widzów. Ale dobra, to już tak z wami żegnam, pa.